Ostrzeżenie! Baza Fundacji S C P jest objęta klauzulą tajności. Osoby próbujące uzyskać nieautoryzowany dostęp zostaną zlokalizowane i pociągnięte do odpowiedzialności.
Identyfikator podmiotu S C P P L sto sześćdziesiąt, klasa podmiotu bezpieczne, poziom zagrożenia zielony, specjalne czynności przechowawcze. Obiekt powinien być przechowywany z dala od światła słonecznego w odpowiednio chłodnym miejscu. Zażywanie S C P P L sto sześćdziesiąt przez personel inny niż wskazany w badaniach jest zabronione. Opis S C P P L sto sześćdziesiąt to kapsułki żelatynowe koloru niebiesko-bezbarwnego, zawierające w sobie granulowaną substancję o barwach podobnych do powłoki. Skład granulatu nie został do końca poznany, jednakże wskazano obecność kwasu hydroksycytrynowego oraz wysokie dawki kapsaicyny. Zażywanie pojedynczej kapsułki powoduje zmiany metaboliczne konsumenta. Zmiany te nie są permanentne i trwają maksymalnie dwadzieścia godzin od zażycia. Mierzona temperatura organizmu konsumenta zostaje w nienaturalnie szybkim tempie podniesiona do średnio czterdziestu jeden stopni Celsjusza. Energia potrzebna do wytworzenia ciepła pobierana jest bezpośrednio z tkanki tłuszczowej, powodując jej degradację masową stosunkowo do kaloryczności koniecznej mitochondrium do przeprowadzenia biochemicznych reakcji. Ponieważ zaistniały efekt cieplny jest gwałtowny i nienaturalny, organizm szybko ulega wycieńczeniu z powodu niedostatecznego odżywienia organów wewnętrznych. Metabolizm zostaje ukierunkowany niemalże ku całkowitej produkcji ciepła. Podobnie jak długotrwale utrzymująca się temperatura powoduje zagrożenie życia poprzez przegrzanie organizmu. Zażycie dwóch i więcej kapsułek skutkuje gwałtownym wytworzeniem się ciepła powodującym poparzenia wewnętrzne. Nierzadkim zjawiskiem jest wystąpienie samozapłonu, który jednak dotyka jedynie zwłok, gdyż na skutek oddziaływania skrajnych temperatur następuje zgon spowodowany ścięciem białek mózgu. Spożycie dawki mniejszej niż jedna kapsułka nie powoduje znaczących efektów. Dodatek sto sześćdziesiąt jeden. Fundacja zabezpieczyła dwa opakowania S C P P L sto sześćdziesiąt w mieszkaniu Wiesława w Warszawie. Zabezpieczenie obiektu było następstwem pożaru, jaki miał miejsce w lokalizacji, a który swój zalążek miał w salonie Denata, w którym też znaleziono jego spalone zwłoki. Trzecie opakowanie kapsułek uległo utraceniu z powodu oddziaływania ognia. Według wstępnego śledztwa pan Wiesław chorował na otyłość drugiego stopnia. Dodatek sto sześćdziesiąt dwa. Ulotka znaleziona w opakowaniach z S C P P L sto sześćdziesiąt. Spalacz tłuszczu. Specjalne receptury Jarosława Zimorodka. Masz już dość swojej wagi? Ludzie wytykają cię palcami, dzieci porównują do piłki plażowej, najprostsze czynności już takie nie są. Czy próbowałeś innych diet, ale żadna z nich nie daje zadowalającego rezultatu? Sport zdrowym niepotrzebny, a chorym niezalecanym? Sałata jest dla królików? Oto preparat stworzony specjalnie dla ciebie. Spalacz tłuszczu to starannie dobrane naturalne elementy pozwalające ci uzyskać wygląd, o jakim nawet nie śniłeś. Receptura opracowana przez samego Jarosława Zimorodka. Dosłownie spali twój tłuszcz w mgnieniu oka. Dawkowanie: nie więcej niż jedna kapsułka na dwa dni. Zalecane aplikowanie środków chłodzących oraz spożywanie dużej ilości płynów podczas stosowania. Jarosław Zimorodek oraz wytwórnia nie ponoszą odpowiedzialności za skutki niepożądane związane ze stosowaniem preparatu.